Siedzi w kinie dwóch kolegów. Siedzą dość daleko od ekranu. Przed nimi, rząd niżej, siedzi łysy dres. Złoty łańcuch jak u krowy, karku nima. W pewnej chwili jeden z kolegów zagaduje do drugiego. Ty, dam ci stówę, jak łysemu strzelisz plaskacza w łysą pałę. Kolega zastanawia się chwilę, po czym wali łysego, aż klasnęło, i mówi: Zbychu, siemanko, co u ciebie, stary? Łysy dość spokojnie odwraca się i mówi: Koleś, nie jestem żaden Zbychu i odwal się ode mnie. Zaskoczony kolega wypłaca obiecane 100 złotych. Mija kilka solidnych minut, a ten zaczyna znowu. Ty, ale założę się, że drugi razem byś mu tak nie przywalił. Płacę 500 złotych. I znów chwila zastanowienia i potężny plaskacz ląduje na glacy łysego. Zbychu! No stary, ale ty się nie wygłupiaj, przecież widzę, że to ty. Drech już nieźle podirytowany odwraca się i mówi: Gościu, odpierdol się ode mnie, bo się doigrasz. Mówiłem ci, że nie jestem żaden Zbychu. Po czym facet zawija się i idzie do pierwszego rzędu. Film powoli zbliża się do końca, a kolega zaczyna znowu. Ale założę się, że trzeci raz to już byś mu nie wypalił. Normalnie dam ci 1000 złotych. Drugi z kolegów zastanawia się krótką chwilę, idzie i siada w drugim rzędzie tuż za łysym. W pewnym momencie wycedził łysemu siarczystego plaskacza i wrzeszczy: Zbychu? To ty tutaj siedzisz, a ja tam kurwa na górze jakiegoś gościa zaczepiam.